To je najstarsza księga z parafii siołkowickiej, do której należały te Chroscice. Księga chrztów z lat tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden do tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć. Prawie cała nasza wiedza o byłych mieszkańcach wsi bazuje właśnie na księgach kościelnych. Rozporządzenie Stolicy Apostolskiej zalecające prowadzenie rejestrów chrztów wydano pierwszy raz na Soborze Trydenckim w tysiąc pięćset sześćdziesiątym trzecim roku. W tysiąc sześćset czternastym roku papież Paweł piąty doprecyzował i rozszerzył wymagania dotyczące rejestrów wiernych. Oprócz rejestrów chrztów miały też być prowadzone rejestry bierzmowanych, rejestry ślubów, zgonów i tak zwany status animarum, czyli spis dusz żyjących w parafii. Wtedy Chroscice należały jeszcze do parafii siołkowickiej. W protokole wizytacyjnym kościoła w Siołkowicach z tysiąc sześćset osiemdziesiątego siódmego roku cytomy, że księgi chrztów, ślubów i zmarłych są prowadzone w formie luźnych kartek, które powinny być oprawione. Niestety te najstarsze rejestry zaginęły, a do kupy z nimi kans ważnych informacji o mieszkańcach parafii siołkowickiej, w tym Chróścic. Najstarszą zachowaną księgą jest Księga Chrztów, którą się zaczynał w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym pierwszym. Księga Zmarłych zachowała się dopiero od roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego, a Księga Ślubów od tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego. Z tych księgów umiemy się dowiedzieć, kto był ojcy albo matką naszych ojców czy ojmów. Jak pójdziemy dalej, to przy odrobinie szczęścia możemy zbudować swoje drzewo genealogiczne do początku osiemnastego stulecia, czyli jakieś siedem osiem generacji wstecz. Oprócz tych standardowych informacji, kto kiedy się urodził, kiedy był ochrzczony, kiedy i z kim się ożenił, albo kiedy i na co umarł, mamy też tam kans innych ciekawych rzeczy o naszych przodkach. Benedykt Kwosek genealogią zajmuje się już ponad dziesięć lat. Jego ich się spytał, jakie ciekawostki nojta o swoich przodkach.
W domu, w którym ja się wychowałem, a z którego moja mama pochodzi i gdzie mówiono, to jest w Chróścicach jeden dom przed Złotym Rogiem, gdzie obecnie Alojzy Twardawski, ulica Powstańców pięćdziesiąt trzy. Więc tam, tam był y, jeszcze kiedyś nazwisko Gamrot i jeden, który y, nazywał się Urban. Y, tam mieszkał i zapewne był umysłowo chory. I przy śmierci ksiądz zapisał: Dieser arme Knecht musste durch zwölf Jahre bei Tierunterstand angekettet hängen müssen. Czyli, czyli przywiązywano do żłoba człowieka przez dwanaście lat, zanim umarł. W tym samym miejscu bratanek tegoż, tegoż ostatni Gamrot na tym, miejsc, tym miejscu, żeni się Jakub Gamrot z, z córką z Ostrówka Marią Marią Brynny, moją praprapramatką. I w tym samym dniu jest, jest jego siostra Barbara, wychodzi za mąż za jej brata Wojtka. Barbara ma osiemnaście lat. Wtedy zmuszano do, do małżeństwa takie młode dziewczyny i ta, Bar- ta Barbara za pół roku zmarła. I ksiądz napisał, że diese Person hat bei Kretscham Walzer getanzt. Kiedyś Kościół walczył z takim tańcem jak walc, który był ponoć bardzo erotyczny. Sich erhitzt, darauf Bier getrunken und, und darauf gestorben. Co jeszcze? Więc Franek Sośnik odkrył, że, że w rodzinie jego, szczególnie ciotka Maria mówiła, jak dobrze, że my tak źli nie jesteśmy, bo tam byli pijaki, tam po, pobankrutowali wszystko, a Franek jej pokazał, jak jego pradziadek umarł, to było napisane Säuferwahnsinn, czyli szał pijaństwa.
Z księgów kościelnych dowiadujemy się też, w jakim zawodzie pracowali nasi przodkowie. A co za ty idzie, możemy wypisać stamtąd pierwszych krościckich mulołżów, stolołżów, cyfryzerów i z tych informacji będziemy korzystać jeszcze w niejednym odcinku. Zanim w tych księgach od połowy dziewiętnastego wieku zaczęły się pojawiać rozmaite nowe zawody, każdy krościcanin przyporządkowywany był głównie do warstw społecznych i na tej podstawie wiemy, kto żył w dostatku, a kto w nędzy. I łoty opowiemy w następnym odcinku z cyklu Chroscice pod lupą.